Witamy w Zespole Szkół nr 1 w Swarzędzu. Jesteśmy w pierwszej klasie technikum informatycznego. Wraz z wychowawcą Norbertem Musiałem zdecydowaliśmy się wziąć udział w projekcie Droga do Przyszłości. Zapraszamy do świata naszego projektu. Witamy w przyszłości, a raczej przyszłościach, gdzie możemy obserwować różne wersje naszej planety. Nasze aktualne działania mogą doprowadzić do zarówno zniszczenia, jak i pięknej utopii. Wszystko zależy od tego, jaką drogę w życiu wybierzemy. Jednak dzięki naszemu projektowi możemy ujrzeć skutki naszych działań bez czekania przykładowo 100 następnych lat. Czy nie zastanawiali się nigdy Państwo, jak mogłoby wyglądać życie z nowoczesną technologią i zwierzętami, których na razie świat nie widział? A może jednak ciekawi Państwa, do czego może doprowadzić ciągła wojna? Te oraz jeszcze jeden inny świat mogą Państwo zobaczyć dzięki naszym modelom. Oprócz fizycznego obiektu wydrukowanego do konkursu mamy również wirtualną wersję modelu 3D, kuli oraz naszego świata. Ten niezbyt zachęcający do życia w nim świat to wynik nieustannej wojny oraz walk mieszkańców naszej planety. Śmierć i zniszczenie to codzienność w tej rzeczywistości. Do tego doprowadziła ludzka chciwość i chęć zdobycia władzy za wszelką cenę. Czy takiej przyszłości chcemy dla naszego świata? Czy to ptak, czy to koń, a może jeszcze coś innego. Ten jednorożec to jeden z wielu gatunków, które możemy zaobserwować w naszej wersji utopijnego świata. Brak korków na ulicach i życie w zgodzie z naturą. Piękna architektura i budowle połączone z maszynerią oraz technologią. Czy widzą Państwo różnicę w porównaniu z naszym codziennym teraźniejszym życiem? W tym świecie nie udało się rozwiązać wszystkich problemów, ale nie wszystko jeszcze stracone. Los tego świata może się potoczyć w różnych kierunkach, w zależności od wyboru mieszkających tam ludzi.